Mamy kolejny dzień, przepiękny wschód słońca. Z rana zaczynam, bo dużo pracy trzeba dzisiaj wykonać w busie. I niestety przymrozek był. Przymrozek był, także nie wiem, czy dzisiaj coś będę kleił, ale na pewno coś porobię. Także lecimy, kolejny dzionek piękny. Dobrze, jak zwykle z rana czarnuszka i kawa. Kończę kurację czarnuszką. Mniej więcej miesiąc, no czuję się rewelacyjnie. Organizm bardzo mocno eksploatuje każdego dnia, a mimo wszystko się nie przeziębiłem. Nic mi się tak naprawdę nie wydarzyło z organizmem. Także no czarnuszkę mogę polecić komuś, bo sam sprawdziłem i na mnie to działa, bo czuję się zdecydowanie lepiej. Dobrze, jaki plan na dzisiaj? Wycięcie elementów podłogi, czyli wszystkie te listewki, kantóweczki chcę już mieć na wymiar. Chcę wyciąć styrodur, pooznaczać sobie w konkretnych miejscach, w których będzie. I jak będzie kolejny taki ładny dzień, to po prostu wezmę się za przyklejenie tego, dam obciążenie z siłowni na wszystkie kantówki i będzie ten temat już podłogi zamknięty. Dalej projekt kuchni, ponieważ mam już wszystkie elementy, czyli zlew i kuchenkę gazową. Muszę obliczyć sobie w tym blacie, już wam pokazywałem go na odcinku, muszę obliczyć, korzystając z tego drewna konstrukcyjnego, które tutaj mam, jaka będzie wysokość. Jaka będzie wysokość szafki. W tej szafce chcę mieć butlę gazową, chcę mieć zbiornik na wodę i miejsce na garnki, na sztućce. Muszę to tak naprawdę, to będzie projekt wymagający, bo nigdy w życiu nie robiłem żadnej ani sztuki, szafki, półki, szuflady, nic takiego nie robiłem, tylko w domku naprawiałem, dlatego to będzie dla mnie nowość i na pewno będę musiał się poradzić osoby, które to robiły. Dobra, co jeszcze? A propos kasy, 35 euro już kupiłem i jeżeli planujecie jakiś wyjazd za granicę kiedykolwiek, to to jest taka fajna metoda, którą stosuję od wielu lat. Bierzecie, nieważne jaką kwotę, przykładowo jedziecie za granicę, gdzie jest euro, no nie? Weźcie 20 euro, kupcie w miesiącu i rzućcie na kubkę, nie? Gdziekolwiek zapomnijcie o tym, a przez pół roku, no to już macie, wiecie, Już się uzbiera trochę tego, no nie? I no ja tak robię, mimo że wyjazd jest no, w ciągu 2 miesięcy, ale mówię, teraz kupię, jakieś zlecenie mi wpadnie, znowu kupię i jak pojadę do Włoch, no to będzie jako zapas, no nie? A gotówkę zawsze mam po to, że w sytuacjach kryzysowych, no nie? Że niby się płaci kartą, ale czasami warto mieć gotówkę, nie? A też fajnie, bo przypomniałem sobie, że mam ten wzmacniany wąż. Także pewna część mi odejdzie. On był kupowany do systemu nurkowego, który był niewypałem i jest tutaj no około 3,5 metra z tego co kojarzę. Także wykorzystam go bez problemu właśnie do połączeń wodnych w moim kamperze. Dobrze, pierwsza rzecz dzisiaj, czyli poprzecinanie tych zakładek. Poszło to sprawnie. Nowa żyletka w nożyku. W miarę fajnie, równo powychodziło. No i co, płyty są. Teraz czas wziąć te kantóweczki i dociąć tyle, ile potrzeba. Dobrze, ponieważ sport jest jedną z ważniejszych rzeczy w moim życiu, postanowiłem teraz pójść zobaczyć, jaki ten rekordzik, a później biorę się za kampera, bo mogę nie mieć siły wieczorkiem.
Patrzcie na to. Przyjechał mój widz Marcin, przywiózł mi już ocieplenie. Także, tak jak mówiłem, jak skończę ocieplać, piszcie, odsprzedam to, co mi zostało. No i co? No to była największa moja inwestycja do tej pory w kamperze, ale i tak udało się załatwić super zniżkę, także Marcinie, dzięki wielkie. No i co, muszę teraz znaleźć na to miejsce gdzieś na działce. Jak pan odpalisz? Dobra, wjeżdżam na działkę. Bramę otworzyłem, ale dobro muszę przestawić, bo się nie złamie tak. No, po zimnej nocy nie będzie nic wspólnego z ładnym odpaleniem. No tak odpalił, dobra. No i właśnie o to chodzi. Warto było się męczyć. W ogóle wjazd teraz tą bramą, no to jest ultra komfort. I teraz mam dostęp, nie będę musiał nosić nie wiadomo jak daleko obciążenia. No i co, powoli sobie przymierzam kantóweczki. Zaraz idę tutaj, wytnę tą troszeczkę wyższą, albo zrobię w niej wyżłobienie na ten rancik. No i będzie tak, że kładę jedną kantówkę idealnie przyciętą. Następnie styrodur razem z tym trzeba będzie odrysować idealnie, no nie? Jedna, druga płyta, kolejna kantówka, kolejna płyta i tak jak zrobię już wszystko, no to popodpisuję sobie spokojnie kantówki, no bo na podkład jeszcze pójdzie lakier i no i potem po prostu jak wyschnie lakier, no to biorę klej i jazda.
Ta ostatnia listwa jest szalenie ważna, w sensie kantóweczka. Dam ją tutaj pomiędzy, żeby zniwelować za tym progiem. No bo jak sklejka będzie dotąd, ten pół centymetra, to mogę zrobić zakładkę, też nie będzie tego widać. No i teraz muszę zaznaczyć sobie i tutaj ten wystający element po prostu przyciąć taki kawałeczek. No i dobra, jest te pół centymetra dalej. Mógłbym w tę stronę, ale nie zrobię tak, bo tutaj za te elementy gumowe, tutaj właśnie będzie listwa w ten sposób i w ten sposób. Zostawione jest pół centymetra. Tak samo tutaj zostawione, widzicie, za mało. Muszę troszkę przyciąć tą i tą. No i biorę się za kolejne. I zasada budowania tej podłogi jest prosta. Kantóweczka, styrodur, kantóweczka, styrodur. Jedyne co, to ja chcę tutaj zrobić bardzo dokładnie, także ten kształt cały sobie odrysuję, tak żeby była jedna płyta tutaj i druga płyta tutaj, żeby się schodziły w połowie. Mam 10 płyt, tu są wykorzystane dwie, także absolutnie mi tutaj starczy. I tutaj widzicie, wcześniej sobie, o, muszę pamiętać o tym, nawet to dam później takie odbojniki, żeby była dobra odległość. I co tutaj? I tutaj widzicie, wcześniej przyciąłem dwie krótkie, a się okazuje, że jedna krótka, a tutaj już na tą część będzie oparta na tych elementach. No i właśnie, widzicie, tu jest cała zagwozdka. Czy zrobić tak? Czy dać troszeczkę styroduru i zrobić tak przez całą długość. I chyba dam tak przez całą długość, a tu po prostu pójdzie drugi pasek, no nie? Od razu wykorzystuję, bo u mnie się nic nie marnuje, aż do rymu. Z kaflexa, z tej pianki ocieplenia, z karton po prostu sobie będę wycinał tutaj wzory. Mam dwa przemiary, to jest do tego typu prac, myślę, fajna opcja, bo będzie wszystko ładnie widać, no nie? Tylko muszę sobie dobrze to poustawiać. I co? I nabiorę się do pracy, bo tu zejdzie się kilka godzin, żeby to dokładnie zrobić, wszystko wymierzyć i tak dalej. Jak to zrobię? Psikam lakierem, zostawiam na parę godzin i przyklejam, daję obciążenie, temat załatwiony. Dobra, jedna część zrobiona i co ważne, wystarczy to sobie przełożyć na stronę drugą i macie od razu gotowy wzór. Także biorę się do odznaczania na drugiej płycie.
Dobra, podłoga jest już przygotowana. Teraz tylko muszę pozaznaczać sobie co i jak. I co? I chyba piankę kupię wysokoprężną, żeby te wszystkie szczeliny pouzupełniać, no nie? Już zapomniałem o ostatniej płycie w ogóle. Dobra, każdą belkę podpisuję sobie w ten sposób. Lewa, prawa, żeby wiedzieć. I tak samo płyty sobie popodpisuję. Zaraz to wszystko ściągam, lakieruję podłogę, później przyklejam i wieczorem kupię piankę, zapianuję te szczeliny, zostawię na dzień, dwa, utnę piankę. Alufox, podłoga, temat zamknięty.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings.
Podłoga sobie schnie. Przy okazji machnąłem tutaj z tyłu, no żeby nie było takie porysowane, podrapane, bo tutaj się wchodzi. Może w przyszłości też wymyślę jakąś fajną listewkę, ale to na razie niech będzie tak, jak jest. No i dobra, siłownia się przydaje. Wykorzystam, no ile wlezie tego obciążenia, żeby ładnie dociążyć wszystkie listewki. Tutaj na kominku dałem, żeby dobrze, naprawdę dobrze było lejąca taka warstwa, wiecie, dobrze klejąca, bo no jakby było na zewnątrz, no to strasznie ciężko by wychodziło. Generalnie trzymam to od kilku dni już w temperaturze pokojowej, a teraz ostatnią godzinę na kominku, żeby no było bardzo rzadkie, płynne. No i to jest SMX 50, coś takiego. Niektórzy używają mamuta, ja używam czegoś takiego, to jest też sprawdzone i trzyma tak, że no <laughs> nie wiem, żeby to oderwać, to naprawdę praktycznie jest to nierealne. A tutaj wypakowałem już piankę. Wykorzystam dużo, dużo na pewno 19 i może na zakładkę, żeby było 29. No ja chcę bardzo grubą izolację w kamperze zrobić, no bo to będzie mój dom całoroczny, także w lato, żeby było chłodniej, a w zimę, żeby było cieplej, prawda? Fajnie, fajnie, cieszę się. To jest bardzo wygodny materiał do pracy. No i dużo osób się pewnie zastanawiało, jak ćwiczę takimi małymi ciężarami, to po cholerę mi aż tyle obciążenia. Ja kiedyś wspominałem, że to jest dodatkowa inwestycja i do teraz takich czynności w kamperze do dociśnięcia, no jak znalazł.
No i dobra, trochę obciążenia, także zamiast treningu dzisiaj i zostawiam to na cały dzień, może na 2 dni, żeby to dobrze związało. No i mówię, tutaj kurde z tymi wycinaniami te wszystkie szczeliny zalepię pianką. Można by robić to idealnie, no nie, co do milimetra, ale zajęłoby to od groma czasu. Także myślę, że rozwiązanie z pianką jest dużo bardziej, no lepsze po prostu. Wy napiszcie, co wy sądzicie, czy lepiej docinać tak super dokładnie, czy lepiej uzupełnić pianką. Ja widziałem na wielu filmach, że właśnie uzupełniają pianką, no nie, że to jest takie fajne rozwiązanie, dlatego ja z niego też postanowiłem skorzystać. No i cieszę się, że zamknąłem temat ocieplenia. Później pozaznaczam sobie dokładnie, gdzie idą kantóweczki, w których miejscach, bo jak położę płytę, żebym wiedział, gdzie po prostu przykręcać, no nie? No bo przykręcę na pewno nie wszędzie, no ale tutaj na ranciku 3 wkręty nie zaszkodzą, prawda? A później jak pójdzie na to alufox, no to już nic nie będę widział. Tyle w tym odcinku. Jeszcze zachód słońca. Przepiękny na koniec pracy. No i co? Ja jestem zadowolony. Kolejny etap pracy mam za sobą. Jak ocieplę podłogę? Kolejną rzeczą będzie łóżko. Już niebawem. Trzymajcie się, kochani. Cześć!